Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja M W K i jak możecie zauważyć, znajduję się w kolejnym odcinku z Minecraft jeden dwadzieścia. W poprzednim odcinku zbudowałem schody, budę dla naszego buszka i zagrody dla zwierząt. Między odcinkami zrobiłem live'a, na którym kończyłem budować to, co zacząłem na odcinku. A gdy skończyłem streamować, zdobyłem dużo żelaza, udało mi się również znaleźć diamenty i też pobudowałem, żeby nasza okolica wyglądała ładnie. Zanim zaczniemy grać, mordo, pamiętaj, łapa, komentarz, subik, bo zbliżamy się do miliona i lecimy. A ja już wam pokazuję, co tutaj się pozmieniało, bo jest tego naprawdę dosyć dużo, e, bo no nie próżnowałem, po prostu grałem i jak możecie zauważyć, tutaj mamy nowe wejście do mojej bazy i wydaje mi się, że wygląda naprawdę super, tylko no będzie trzeba jeszcze tu ogarnąć i będzie trzeba zbudować most. Ale to jest akcja na live'a albo między odcinkami, ale prędzej zrobię jakiegoś streamka, myślę, że niedługo, na pewno się o tym dowiecie. No i tutaj zrobiłem takie ładne wejście, wszystko ładnie wygląda z zewnątrz, zaraz wam pokażę. I również zrobiłem schody z tej strony, żebyśmy mogli schodzić do naszych zwierzaczków, których y, jeszcze nie ma, ale spokojnie, to wszystko z czasem. Na pewno będzie ich tutaj dużo, bo jak możecie zauważyć, miejsca jest naprawdę sporo. No tutaj jeszcze nie wykopałem tego finalnie tak, jak ma być, ale też będzie tutaj zejście. No, są plany, są plany, widzowie. Co do komentarzy spod poprzedniego odcinka, jedna osoba z was napisała, żebym dał dywanik naszemu buszkowi do budy i właśnie teraz to zrobię. Tylko pytanie, czy ja mam jakąkolwiek wełnę? Mam. O, mam, dobra, zarąbiście. Więc zrobimy sobie tutaj biały dywanik i damy mu go do budy. I właśnie, zrobiłem jeszcze tutaj schody, jak możecie zauważyć. Też ze stone bricka i też tutaj zrobiłem z jednej strony ogrodzenie. Co prawda nie wiem, czy to dobrze wygląda, wydaje mi się, że nawet spoko, ale nie wiem, co zrobić z tą drugą, więc możecie dać znać. No i będzie trzeba tą budę też trochę przenieść, bo jakby no tak, tak dziwnie jest, jak jest tak, wiecie, przy tym. A ewentualnie zrobić ją większą, to też jest dobra opcja, ale y, zastanawia mnie fakt, no właśnie, bo ja tutaj dywaniku za bardzo nie mogę dać do środka, bo w środku są trapdory i nie wiem za bardzo, no dobra, myślę, że taki dywanik mu wystarczy, chyba że tutaj tak damy. Nie no, myślę, że tak będzie w zupełności okej. Spokojnie, Buszkowi ogarniemy lepszą budę. A właśnie, a jeżeli jesteśmy już przy Buszku, to na live'ie dostałem, słuchajcie, prezent od Niny i mamy tutaj pięć name tagów i te name tagi wypadałoby zużyć, dlatego tutaj teraz piszę Buszek. O, proszę bardzo, i mamy name taga, więc dajemy go od razu tutaj na naszego piesełeła. O, proszę bardzo. Ej, a czemu, czemu to się... Czemu to się nie wyświetla? H- halo? A czy drugi name tag będzie się wyświetlał, jak dam go na sniffera? Snifuś. O, ta, bo tak się nazywa w ogóle y, mój sniffer, jakby ktoś nie wiedział.
Yy, zobaczmy, bo to jest dosyć... O, tutaj działa, okej, czyli on po prostu siedzi tak, że zasłania Buda i jego nickname, ale mamy tutaj y, Snifusia i tutaj mamy w ogóle tablicę widzów, którzy dali donata, więc pozdrawiam was, mordeczki, i dzięki za pieniążki, na pewno się przydadzą. A, no i właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, patrzcie, tutaj jest tajemniczy obraz. Gdy przejdziemy przez ten obraz, jest tutaj jakiś pokój. Nie mam pojęcia, kogo to pokój. I mam pomysł taki, żeby to zostawić i zobaczyć, co tutaj się będzie działo, bo jakby ktoś się ewidentnie urządza w moim domku bez mojej wiedzy, przynajmniej chciał, żeby nie wiedział, ale no nie mam żadnego obrazu w domku, <laughs> zwłaszcza y, tak ustawionego jak ten, więc no kiepski kamuflaż. No ale zobaczymy, jak to się rozwinie, nie? W ogóle pomysł na dzisiejszy odcinek jest taki, y, tak jak w sumie ustaliliśmy w poprzednim odcinku, jeżeli go nie widzieliście, serdecznie zapraszam. Y, robimy portal do Netheru i idziemy do Netheru. Ja w ogóle, tak jak mówiłem wam wcześniej, y, wykopałem dużo żelaza, bo straciłem itemy, niestety, niefortunnie, a wczyłem sobie na serwie i straciłem itemy, dlatego musiałem pójść i zdobyć i zdobyłem naprawdę dużo żelaza, jak sami widzicie, dużo węgla i dwa diamenty, więc śmiało możemy sobie robić enchanting table, o właśnie tak, tylko ja nie wiem, czy ja mam jakąś książkę, potrzebujemy jednej książki, żeby ten enchant, o my god, mam, dobra. Więc będziemy mieć dzisiaj enchanting w końcu, po tylu odcinkach, człowieku, mamy enchanting table, proszę bardzo. Teraz go dajemy tutaj i elegancko możemy sprawdzić, na ile możemy enchantować. Sharpness, no dobra, okej. Mamy żelazne przedmioty, więc myślę, że śmiało możemy je enchantować, zwłaszcza że mamy mały poziom, a na serwerze, bo tak, to z tej serii zrobił się serwer, jest ekspiarka, którą wybudowali właśnie w różowej wiosce, dlatego yy, o poziom bym się tutaj nie denerwował. Dobra, zenchantujmy sobie też tutaj od razu moją zbrojkę całą i zobaczymy, czy uda mi się... Oj, nie uda mi się, no dobra, ale chociaż jakaś jej część jest zenchantowana, tak samo jak kill-off. No i co? Musimy sobie teraz wybrać miejsce, to sobie tutaj damy. Właśnie, konkurs na y, imię dla wielbłąda dalej trwa. Nadal nie napisaliście nic ciekawego, dlatego dzisiaj go nie nazywam. Musimy wybrać odpowiednie miejsce na portal i się zastanawiam, czy ja tego portalu nie chcę zrobić na przykład tutaj, wiecie, o co chodzi? Że tutaj byłby portal, tylko że średnio mi pozwalają na to ściany, bo byśmy musieli zrobić większy portal, żeby to miało sens, ale w sumie jak tak kminie, to nie jest nawet głupie, żeby zrobić większy portal. No lipa, zrobiłbym go tu, ale tu ktoś mi się wprowadził i jestem ciekawy, kto tu się wprowadził. Tylko to jeszcze zostawimy na razie. Ewentualnie możemy zrobić ten portal tutaj i to też nie jest głupie, bo tutaj rosły sobie, jak widzicie, nie bambusy, tylko trzcina cukrowa. Właśnie, co ja gadam w ogóle. Więc myślę, że to będzie odpowiednie miejsce, dlatego Yy, sprawdźmy może pierw, ile ja mam obsydianu i czy damy radę zrobić taki większy portal, bo potrzebujemy trzy na trzy, czyli sześć, dwanaście obsydianu potrzebujemy. Mamy tutaj trzy i gdzieś miałem chyba jeszcze więcej. Mam piętnaście. No chłopie, elegancko. Na luziku nam to wystarczy, tylko może zróbmy sobie sikierę, żebyśmy sobie to na spokojnie tutaj y, ogarnęli ładnie, o. I musimy wykopać sobie właśnie tutaj, o, ej, to będzie naprawdę kozacko wyglądać, jak tu będzie ściana, w której po prostu będzie portal do netheru, nie? Ej, serio, to będzie koks. Tylko pytanie, czy ten portal się odpali. Trzymajcie kciuki, żeby się odpalił. Wydaje mi się, że takie portale nietypowe można budować. No ale dobra, teraz to się okaże. Tutaj cyk. Yy, aha, ja nie mam zapalniczki chyba. Zobaczmy, czy mamy gdzieś zapalarkę, bo jest szansa, że gdzieś ją zdobyłem. O, i mamy, dobra, zarąbiście. Więc udało się, udało się, mamy portal do Netheru i nawet fajnie się tutaj kamufluje, w sensie ładnie to wygląda, ale zróbmy sobie furtki, no bo nie chciałbym, żeby jakieś mopki nam tutaj wchodziły. Tylko, czy ja mam drewno? Chyba mam drewno w ekwipunku, jakieś tam mam, dobra, więc robimy, czekajcie, czy tak się robi furtki? Tak się robi furtki, okej, <laughs> okay, stać mi tylko na jedną furtkę. Dobra, czekajcie, co ja, o nie, oj kurde, ile drewna zmarnowałem, a one miało być do budowy. Dobra, nieważne, nieważne, nazbiera się, nie? No właśnie, dobra, więc tutaj cyk, furteczki, sześć furtek, no niezły wynik, ale nadal nie wiem, po co mi tyle. Yy, dobra, więc w takim razie zagrodzimy sobie ten portal, o, w ten oto sposób. I teraz posortujemy przedmioty, no i idziemy do tego netheru, tak jak wam mówiłem, no bo jednak, kurczę, trzeba zobaczyć, jakie tam przedmioty na nas czekają, a na pewno fajnie by było, jakbyśmy znaleźli jakąś fortecę, to by było naprawdę super, ale no w to to ciężko będzie uwierzyć, jak znajdziemy. Może nie tyle co uwierzyć, co do zobaczymy po prostu, czy jakaś się tutaj zrespi. Byłoby milusio, bo tam jest dużo itemów, które są przydatne. O, pochodnie, to, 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 to. Może weźmy sobie jeszcze budulec, dużo budulca, bo no nie wiadomo, nie wiadomo, co nas w neterze spotka, tak? No właśnie. I mamy w ogóle linę. Możemy sobie przywiązać naszego tego. Ty, właśnie. Dobra, jeszcze wielbłąda szybko sobie, słuchajcie, przeprowadzimy i damy go na powietrze, bo on cały czas biedak tutaj siedzi, nie? I w ogóle co do wielbłąda, kolejny komentarz, bo pisaliście mi właśnie, że śmiało można zbudować mu po prostu wyższą zagrodę i to nie jest głupie, bo ja się uparłem, że ta zagroda będzie na jedną wysokość, a przecież mogłaby być śmiało na dwie i wtedy nie ma żadnego problemu i no tak będzie trzeba zrobić. Ja myślę, że nawet może to teraz zrobimy, czy ja mam... Ej, halo, gościu, gościu, czy ty idziesz? Chodź, chodź tu. O, dobra, idziesz, idziesz, idziesz. No chodź, wstawaj, Jezu, co za leniuch. Co za leniuch, no chodź, no chodź. Tutaj masz super miejsce. O, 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 tutaj, dokładnie tutaj.
I tu na razie cię przywiążę i pójdziemy po płotki. I myślę, że no lepiej, żeby wielbłąd był na zewnątrz, niż się dusił, kurde, w jakimś pomieszczeniu, nie? Dobra, więc teraz, gdzie ja miałem płotki? Bo ja je dokładnie... O, mam tu dwa. O, tu mam siedemnaście, ale chyba będziemy... O, i tu mam dwadzieścia, dobra, zarąbiście, bo tego trochę potrzebujemy jednak. I jak zrobimy sobie takie ogrodzenie, chociaż teraz, gdy mamy linę, to nie do końca musimy taką zagrodę zrobić, ale skoro był taki komentarz, to zrobimy tak w razie W. W sumie to możemy go puścić z tej liny, tak, żeby po prostu latał sobie tutaj wolno. Ja nie wiem, czy ja mam jakiś piasek, bo jakbym miał piasek, to śmiało byśmy mogli go wykorzystać tutaj i dać mu podnóżki. Może tak zrobimy w sumie? Skoro już się zajmujemy zagrodą dla niego, to myślę, że to nie jest głupie. Dobra, okej, tylko tutaj muszę jakieś rozwiązanie wymyślić. O, wiem, co zrobimy. Po prostu damy kolejne furteczki. Zrobiłem ich przed chwilą mega dużo, więc może mi jakieś jeszcze zostały. Halo, halo, czy są tu jakieś furteczki wolne? Są trzy. I chyba nawet idealnie, bez kitu. Czy ja mam piasek? Mam trzy piasku, Jezu, jaka bieda z piaskiem. Dobra, to na razie pójdźmy sobie szybko po jakiś piaseczek. No, na pustynię mamy nieco daleko, w tamtą stronę, no ale jest, jest kawałek. Więc mam nadzieję, że gdzieś tutaj w okolicy znajdziemy jakiś piaseczek. W ogóle tutaj się dużo zmienia, chciałbym wam powiedzieć. W wiosce wiśniowej jest naprawdę dużo zmian, jak sami widzicie. Też chodziłem na live'ie i wam pokazywałem. Myślę, że w następnym odcinku pójdziemy zrobić tripa i zobaczymy, co tam się pozmieniało, bo tam naprawdę mega szybko się zmienia, bo tam jakby no life, wiecie, o co chodzi. Ja tylko gram, jak nagrywam odcinek, ewentualnie jak przygotowuję się do odcinka, a tam cały czas, kurde, ktoś gra, nawet teraz ktoś gra, o dwie osoby, więc myślę, że śmiało będzie można tam, słuchajcie, wbić, tak żeby zobaczyć te zmiany po prostu, nie? Tak raz na jakiś czas wbić, myślę, że spoko opcja, nie? Dobra, ile ja mam tego piasku? czterdzieści dwa, dobra, jeszcze troszkę go wykopmy. Lepiej mieć więcej niż mniej, a nie wiem, ile tam ta jego zagroda tak naprawdę ma miejsca, w sensie kratek. Skopmy tutaj sobie wszystko, o, elegancko, dobra, jest. Mamy prawie stak, myślę, że w zupełności wystarczy, na luziku, nie? Jeżeli, widzu drogi, nie zostawiłeś jeszcze łapki w górę, to to zrób. W ogóle tak wygląda to z zewnątrz. Jest pomysł, żeby tutaj zbudować świątynię w kształcie creepera. Uważam, że to jest zarąbisty pomysł właśnie na jakiegoś streama, żeby zbudować to na streamku, bo na odcinku to wiadomo, że to będzie parę dobrych godzinek, a tak to przyjemne z pożytecznym, nie? O, pójdziemy sobie tutaj tędy górą. O, przetestujemy nowe schody, rozumiesz? Pójdziemy sobie właśnie do naszego... Właśnie jak możemy nazwać wielbłąda? Kurde, no ja nie wiem, ja nie wiem. Wydaje mi się, że spoko by było go nazwać jak coś a la orange, <laughs> bo jest trochę pomarańczowy. W sumie nawet nie pomarańczowy, on jest żółty, co ja gadam w ogóle, sorry widzowie, nieważne, nieważne. Mówiłem wam, trzeba wymyślić mu imię, nie? Jest Snifuś, jest Buszek, no i został jeszcze wielbłąd. No, akseloty może się kiedyś doczekają. Kurczę, naprawdę skończył mi się kilo w takim momencie, halo no. Gdzie ja mam teraz żelazo? Kurde, ty, ja muszę magazyn zrobić, dobra, między odcinkami buduję magazyn, bo To trzeba posortować, tych itemów jest za dużo już, nie? Dobra, lecimy na górę. W sumie jak tu już jest wykopane, możemy dać piaseczek. O, proszę bardzo. No i teraz kopiemy dalej. Myślę, że tego piasku na luziku nam tu tyle starczy. Taki odcineczek zrobimy mu tutaj z piachu. Yy, w sumie możecie dać znać, jakie dodatki by było można tu dać. Myślę, że tutaj te wazy nowe by były spoko. O, no, jakąś wodę, kaktusa. Zaraz zobaczymy, czy ja mam jakiegoś kaktusa. Czy my mamy jakiegoś kaktusa? Wydaje mi się, że jakiegoś wydobyłem. Mamy pięć kaktusów, zarąbiście. Dobra, więc bierzemy kaktusa i weźmiemy wodę, ale jeszcze patrzę, czy ja mam, słuchajcie, briki, takie, żeby zrobić, słuchajcie, te nowe te wazony. Wydaje mi się, że ja ich trochę gdzieś miałem, ale chyba wszystkie zużyliśmy, na to wychodzi, a nie mam nigdzie kleju. Albo mam ten klej, tylko nie widzę, nie? Jest tyle itemów, że ciężko się połapać. No niestety nie mam, więc wazę doda się kiedy indziej, a tak czy siak damy mu wodę i damy mu kaktusa. O, no zrobimy, będzie miał ładnie, kurczę, nasz wielbłąd. Mam nadzieję, że to ci nie ułatwi ucieczki stąd, gościu. Dajmy tu kaktusy, o, proszę bardzo. Dajmy tutaj jakąś wodę. Trochę ten wielbłąd wygląda, jakby y, był w jakiejś klatce z zoo, nie? <laughs> Bez kitu, ale tak nie jest, spokojnie, to jest tylko tymczasowe. Ja mam plan zbudować mu większą przestrzeń, gdzie będzie mógł sobie tutaj elegancko chodzić na spokojnie, ale no to trochę potrwa. Dobra, to trzeba zrobić tak i tak, okej. Mam nadzieję, że nie uciekniesz. No nie powinieneś mieć jak. No, usiadł, zadowolony, nie ma liny, więc elegancko, a my teraz lecimy, moi drodzy, do Netheru, bo na tym miałem się dzisiaj skupić, a jak widzicie, zrobiliśmy masę rzeczy, ale w sumie dobrze, że je zrobiliśmy. Ale przed tym jeszcze trzeba powyrzucać te przedmioty, które mi są niepotrzebne w Netherze. Na pewno to będą te rzeczy, okej, bo nie chciałbym ich potracić po prostu. Kobla, ja nie wiem, czy ja kobla za dużo nie wziąłem, ale dobra, już weźmy. Żelaza wezmę sobie trzy, ewentualnie na kilo. Weźmy sobie też, o, trochę tego, dobra, elegancko, tylko czy ja mam dużo żarcia? Czy to nie jest za mało żarcia? O, to jest pytanie. Dobra, weźmy sobie złote jabłka, tak w razie W, nie? Bo jakbyśmy znaleźli twierdzę, to mogą się przydać. No i co? Wbijamy do Netheru, zobaczymy, co tam się będzie działo. Okej, jestem w Netherze. Ej, co jest? Już ktoś był w Netherze. Wyprzedzili mnie skurczybyki. O nie, ej, sprawdźmy. O nie, tam jest gaz, dobra, dobra, dobra. Jednak tam nie idę, jednak tam nie idę. Chciałem sprawdzić, gdzie się przeteleportuję, bo wydaje mi się, że z wioski właśnie wiśniowej już tu ktoś był. Bo jakby jak są dwa portale, to na pewno ktoś tu był. No mnie jeszcze tu nie było, nie? Dobra, koordynaty zapisane, możemy iść. O nie, tutaj jest gast mega blisko nas, dobra. Trzeba się skryć. Ej, przecież ja sobie nie zrobiłem złotej zbroi, co ja odwalam w ogóle, to... Wow, mega ryzykownie. I dobra, wracamy szybko, zrobimy sobie złotą zbroję, bo mam dużo złota i no to nie będzie głupie, jak to zrobię. Ej, czekajcie, czemu ten gast w ogóle... Ej, yo!
Co jest? Widzieliście to? Ej, ten gast nie atakował. Ej, mocny jakieś. Dobra, ej, wracamy, wracamy, wracamy szybko. Ej, w sumie sprawdźmy, gdzie oni mają portal do Netheru, nie? Bo to jest naprawdę zastanawiające. Kto ma portal do Netheru raczej? O, o nie, on mnie już goni, on mnie już goni. Czy... Dobra, dał mi, dał mi uciec. Wow, co się dzieje? Coś się... Coś się dzieje. Okej, okej, dobra, jesteśmy w jakimś różowym domku. Dobra, ty. Miejsce enchant. Aha, jesteśmy tutaj. Dobra, ja wiem, w tym pałacyku. No dobra, to już wiemy, kto był w Netherze, nie? Bez kitu. Ale ja wolę iść do siebie. To jest zabawne, bo będziemy mieli szybciej do wioski za pomocą portali. Ej, to też jest powalone, nie? Co jest? Dobra, w takim razie mamy złoto. Czy ja mam więcej tego złota? O, mam napierśnik na... O, dobra, zarąbiście, tylko... A, no dobra, ty, to mi napierśnik w sumie wystarczy. Ale zróbmy sobie może jeszcze hełmik, tak w razie W. Okej, dobra i możemy wracać, ty, o tym totalnie zapomniałem. Nieźle się przygotowałem na ten nether, bez kitu. No i dobra, teraz to ja mogę chodzić tutaj, rozumiesz. Ważne, że kordy są zapisane. No i zobaczymy, czy gdzieś tutaj będzie bastion albo jakaś forteca. Bo to by było mega spoko, jakbyśmy znaleźli to albo to. W sumie forteca bardziej by się przydała, bo byśmy mieli blaze pałki i byśmy mogli później szukać Strongholdu. No ale dobra, jak na razie nie widzę tutaj zbytnio nic ciekawego. No wiadomo, że jest tutaj kwarc. Myślę, że warto kopać kwarc, bo raz, że będziemy expić, a dwa, że może w jakiś sposób ten kwarc wykorzystamy w naszym domku. Kwarc zawsze dawał dużo expa, bez kitu, nie? Czy wy to widzicie, jak ten level leci? On po prostu zapierdziela, jak kurczę samolot, człowieku, nie? Kurde, dobra, zarąbiście, zarąbiście. Nie będę kopał też całego kwarcu. O nie, gast, gast, gast. Skąd on strzela? Gdzie on jest? No dobra, nieważne. Ważne jest to, że mogę tutaj kopać kwarc. I już mamy ósmy poziom. Nie, no zarąbiście. Ja pomiędzy odcinkami będę musiał trochę pokopać tego kwarcu i pójść do ekspiarki, bo ona na pewno odda, ale myślę, że no takie grubsze enchanty porobimy sobie w momencie, kiedy będę miał, słuchajcie, y, diamentową zbroję, bo tak teraz to się trochę nie pyli. Myślę, że to będziemy ogarniać na jakimś streamku, nie? Dobra, teraz się przyda właśnie ten cobblestone, który wzięliśmy. O, tam na dole pigliny, o maga. Ej, w sumie fajnie by było, jakbyśmy znaleźli jakiś biom, wiecie, z drzewkami, byśmy mieli czerwone i niebieskie deski. Ej, to by było sztos. Dobra, tam nic nie ma. O kurde. O kurde, gdzie ja wlazłem? Ty... O, tutaj są kości. Dobra, to jest dobry znak. To jest naprawdę dobry znak, bo to oznacza, że... Czekajcie, ja sobie wezmę w ogóle pochodnie do tej ręki. O. Bo to oznacza, że będzie nie, niedaleko ten fioletowy bi- O tak, właśnie tak. Mamy soul sand. Dużo soul sandów w zasadzie. Ale też jest możliwość, że tutaj będzie bastion na tym biomie. W sumie, no jest taka możliwość, ale nie wiadomo. Ło, no! Ło, Człowieku, człowieku, już myślałem, że wpadam do tej lawy, nie? Naprawdę, autentycznie. Dobra, wbijamy sobie tu, okej. Oj, szkoda, że nie mam potki na sprinta jakiejś. No ale dobra, poradzimy sobie, ja sobie nie poradzę. O, mamy magma cuby. Nie no, tu bez kitu może być gdzieś bastion, nie? Ej, wykopmy sobie ten kości, bo będziemy mieć mega dużo bone mealu, nie? Jeżeli... Tak? Tak, będziemy mieć mega dużo bone mealu, a to w przyszłości na pewno do czegoś się przyda, więc lepiej mieć niż nie, wiecie, o co biega. W końcu jesteśmy w tym netherze, żeby eksplorować i zbierać surowce. Ej, w sumie moglibyśmy sobie też zebrać trochę glowstone'u, tego o tym nie pomyślałem. Ulala, dobra, ej, bo tu się robi już naprawdę hardkorowo, ale bez kitu mam nadzieję, że znajdziemy tutaj bastion i będziemy mogli tutaj w przyszłości przyjść, bo w sumie jakbym coś znalazł, to słuchajcie, zrobiłbym to w następnym odcinku. O nie, słyszę gdzieś... Oho, on jest tu. Dobra, rozwalamy go, rozwalamy go, rozwalamy go, rozwalamy go. Okej, rozwalony. Oj, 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 proszę mnie zostawić natychmiast. O, dobra, wszystkie spadły. Jest w miarę bezpiecznie, chociaż nie do końca, bo patrzcie, tu jest wszędzie lawa. Ale z tego, co widzę... O nie, o nie, o kurde, o kurde, ale fart. Ale fart, że to nie było głębsze. Dobra, jemy, jemy złote jabłko, sorry, sorry. Wiem, że przeżyłbym normalnie nie używając jabłka, ale wolę nie ryzykować, rozumiesz? No, mam nadzieję, widzu. Mój drogi. Czy tu będzie jakaś forteca albo bastion? No please, Minecraft. Na tym biomie to często dosyć, kurczę, się pojawia. O, mamy tam drzewa, zarąbiście. Dobra, nie ma bastionu, jak na razie przynajmniej. I nie ma y, fortecy, ale jest za to niebieski biom. Będziemy mieć... O kurde, się wystraszyłem. Będziemy mieć niebieskie deski. Sztos. Po prostu sztos. Czy ja mam sikierę? O, mam nawet sikierę, dobra. Zarąbiście. Fajnie by było ogarnąć sobie sadzoneczki właśnie tego drzewa, bo wtedy byśmy mogli sobie je zasadzić u siebie w domku. Ej, w sumie to... To są chyba sadzonki, z tego co pamiętam. Chyba tak, ale dobra, sprawdźmy może to. Weźmy sobie bone meala. O, proszę bardzo i... Tak, dobra, to są sadzonki, czyli dobrze pamiętam. Jeszcze, jeszcze coś się z tego Minecrafcika pamięta, rozumiesz, nie? Dobra, zobaczmy, czy... O, i tutaj mamy też te grzyby czerwone, sztos, po prostu zarąbiście. Nie wiem, czy sobie to zasadzimy koło domku, bo to trochę bez sensu, bo to nie będzie ładnie wyglądać, ale... Może do czegoś nam się to przyda, w sensie niebieskie deski, wiecie, do jakiegoś pokoiku czy coś. Jest taka możliwość generalnie, nie? Czy będzie tutaj coś ciekawego, jakaś forteca? Halo, halo, proszę mi dać tu fortecę. Dobra, ej, ja może nie będę tak chodził na skraju. Oho, tu nic nie ma, kurde. No mamy nie farta, mamy nie farta, widzowie, ewidentnie, nie? Bo czasami bywa tak, że jest od razu gdzieś blisko portalu forteca, ale no niestety nie w tym przypadku, nie? Ale spokojnie, pójdziemy sobie jeszcze w drugą stronę tutaj, nieco wyżej i może uda nam się coś znaleźć. O, na pewno chciałbym to mieć. To by było spoko. Ej, w sumie spoko by było tym oświetlić swój domek, bo to wygląda ładnie. Ładniej na pewno niż glowstone, więc można się skupić na tym, żeby trochę tego pozdobywać. A to wszystko właśnie respi się na tych grzybach. W sumie to drzewach, grzybach, rozumiesz? Może umówmy się tak, że wziąłem to na testa, zobaczymy, czy będzie nam pasować i ewentualnie wtedy wrócimy i zdobędziemy tego więcej, bo teraz to nie ma co się na tym skupiać, bo ja bym chciał Znaleźć jakąś fortecę, kurka rurka, jak na razie. No mega kiepsko z tym, nie? Jak tu zejść na dół? Ej, łódką, łódką możemy zejść na dół, bez kitu. No tak, no tak. Przecież ja to kurczę na TikToku nawet pokazywałem w lifehackach. Patrz, człowieku, tysiąc I Q. Tylko teraz to trzeba dobrze wycelować, żebyśmy nie wpadli do lawy. O, o, patrzcie. Normalnie, normalnie, zarąbiście, ej. Nie sądziłem, że to jest tak dobry lifehack, yo. Patrzcie, z jakiej wysokości. Ale zarąbiście na... O kurde. O kurde, ale bym zginął teraz, nie? Byłoby fajnie. O, mamy stridery. Mamy stridery, szkoda, że nie wziąłem... Kurczę, czemu ja nie pomyślałem? Wziąłbym, słuchajcie, ale nie, to i tak nie mamy wędki, ale na następny nether lepiej się przygotujemy, wezmę siodła, bo tych siodeł mam naprawdę całą masę, zrobię wędkę i słuchajcie, będziemy mogli podróżować o wiele szybciej przez ten nether, bo będziemy łazić po lawie. Ej, to jest kozak pomysł, naprawdę, tak będziemy musieli zrobić i myślę, że wtedy szybciej znajdziemy tą twierdzę. A co najgorsze, jestem już tak daleko od portalu, że rip. Będę tam wracał chyba wieki, poważnie. No niestety, kurczę, jakbym wziął, kurde, te siodło, to byłoby trzy razy lepiej, nie? Bez kitu. Myśmy łazili se po lawie i obczajali, gdzie jest ta forteca, tak? To musimy kombinować. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że z tego miejsca się pożegnamy. Ja teraz wracam do domku, znaczy do portalu, a później do domku. I słuchajcie, ała, ale nie tak, wrócę cały i zdrowy, bez kitu. A wy, jeżeli dotrwaliście do tej minuty, napiszcie piekło, a przypnę wam serduszko i będę wiedział, że obejrzeliście film do końca. Ja byłem M W K, pamiętajcie, żeby pisać komentarze i pamiętajcie o tym, że już wkrótce zaczynamy streamy codzienne przez tydzień, więc miejcie to na uwadze, są wakacje, więc wiecie. Ja byłem M W K, widzimy się już jutro. Elo! Pał!